Tu chcę iść, za Tobą, Duchu Święty. A teraz wszyscy pomódlmy się w językach, bo kiedy przyjęliśmy chrzest, to każdy otrzymał tak naprawdę ten dar. Mówimy czasami, prosimy o dar języków, ale tak naprawdę ten dar każdy ma od chrztu. Więc chodzi o przyjęcie tego daru i odważną modlitwę w językach. Dlatego za chwilę będziemy się wszyscy modlili w językach. A jak ktoś jeszcze się boi i nie ma tego właśnie daru przyjętego może, a ma ten dar, to niech zacznie od początku najpierw A, potem B i potem ale, ale, ale i tak dalej. Niech pójdzie już modlitwa w językach. Trzeba pomóc Duchowi Świętemu. Ten język trochę rozruszać. A, B, B i potem C już nie. <laughs> Potem ma być modlitwa w językach. Więc wszyscy razem w Duchu Świętym. A, la, a, a, la, a, la, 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 a, la, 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 a, B, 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 R, sono meno, la, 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 a, sha, la, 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 sha, la, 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 sha, la, la, if I, ha, la, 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 a, la, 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 B, L, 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 B, R, B, B, R, L, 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 B, R, B, R, B, R, L, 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 B, L, Shalai, A, la, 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 A, la, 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 Shalamet rito levena salalai, shalamendo la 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 e solamentino fanno me hodisalai, mucci si esce la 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 melei, ah. Niektóre osoby będą miały spoczynki i będziemy to za chwilę dalej śpiewać. Jak jest jako spoczynek, to którym po tym spoczynku będą już modliły się bez problemu w językach. Maria Salai, Sarafeno menikento la vela shalabele che materio santere Sikula malai shalalai salalai salalai salala la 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 salamelo ya varalai Allah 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 ay amen. Niektórzy się zatrzymali na tym A, ale potem będzie lepiej.